Cześć, witam Was po wakacjach w odcinku kosmetycznym. To myślę, że jest wspaniały moment na to, żeby nowości kosmetyczne, które ostatnio się u mnie pojawiły, nadrobić, nadgonić i o nich Wam opowiedzieć, ponieważ zbliża się jesień. Właściwie to jesień już się zbliżyła dosyć intensywnie. Widać to w zmianie aury za oknem, widać to i czuć w kościach i wiedzą to i czują wszyscy, którzy musieli na przykład powrócić do szkoły. To nie ja. Od razu na wstępie chciałabym zaznaczyć, że odcinek ten powstaje we współpracy ze sklepem cosibella i właśnie dzięki sklepowi cosibella mam możliwość testowania większej ilości kosmetyków i mogę Wam o tych kosmetykach w większej ilości opowiadać. Dzięki temu możecie znaleźć coś idealnego dla siebie. A dzisiejsza moja pielęgnacja jest to pielęgnacja, którą ja zaczęłam testować jeszcze w okresie wakacyjnym, natomiast jest ona świetną e, pielęgnacją właśnie już pod tę, pod tę porę taką jesienną. Najwięcej kosmetyków z tych, które przyszło mi testować w ostatnim czasie, jest z jednej marki i jest to marka SkinTra. Marka SkinTra jest to marka własna Cosibelli, współtworzona z kosmetologami, którzy z Cosibellą współpracują i formuły tych produktów nie są przeznaczone stricte dla płci czy z, dla jakiegoś konkretnego wieku, tylko są one przeznaczone dla konkretnych problemów skórnych, czyli właściwie są tak stworzone, jak, jak kosmetyki tworzone być powinny, bo jak już wielokrotnie zaznaczałam w tych odcinkach kosmetycznych, to właśnie to powinno być wyznacznikiem dobierania kosmetyków do Waszej skóry. Nie wiek, a problemy konkretne, bądź też nie problemy, no, po, po prostu potrzeby Waszej skóry. Przede mną wyselekcjonowane dla moich potrzeb skóry, ale są to potrzeby skór bardzo, bardzo wielu, bo tak naprawdę kosmetyki, które, które mam tutaj przed sobą, są dla osób i ze skórą wrażliwą, i dla takich, które mają problem z trądzikiem, i dla osób ze skórą dojrzałą, i dla osób ze skórą mieszaną, i dla osób ze skórą suchą, i dla osób ze skórą przetłuszczającą się. Dlatego tak naprawdę myślę, że większość z Was znajdzie tutaj coś dla siebie, a być może i znajdzie pełną pielęgnację. Co polubiłam w tej marce? Polubiłam to, że, że są to kosmetyki, które są dosyć wielofunkcyjne i tak naprawdę jeden kosmetyk może tutaj zająć miejsce trzech innych kosmetyków, tak jak na przykład prebiotyczny tonik pielęgnacyjny Everything What Your Skin Will Love. I to jest tonik, o którym ja już opowiadałam przy okazji poprzedniego, jednego z poprzednich odcinków pielęgnacyjnych. I jest to tonik, który Z jednej strony jest tonikiem, ale z drugiej strony przez swoją formułę, która jest formułą taką emulsyjną, spełnia doskonale zadanie, które, które spełniać by powinno serum, bądź też na przykład booster, taki booster pod, pod krem. Jest to kosmetyk wielofunkcyjny i jest to kosmetyk, z którego będą zadowolone osoby, które nie chcą przeładowywać swoje kosmetyczki wieloma flakonikami i, i lubią mieć taką jedną rzecz, która, która jest po prostu wielofunkcyjna. Także cały czas polecam jak najbardziej ten, ten prebiotyczny tonik pielęgnacyjny. Jeżeli chcecie na jego temat trochę więcej usłyszeć, to zapraszam do poprzedniego odcinka, który będzie tutaj podlinkowany, a ja lecę z dalszymi kosmetykami. Kolejnym produktem, który jest przeznaczony tak naprawdę dla każdej skóry, jest produkt, który nazywa się Destructor i to jest całoroczny peeling kwasowy dwudziestoczteroprocentowy. Jest on całoroczny, bo zwykle kwasy kojarzą się z jesienią, dlatego ja tutaj też już mówię, że te, te kosmetyki są dosyć jesienne. Natomiast ten konkretny peeling kwasowy może być używany przez cały rok. Oczywiście nigdy nie zapominamy o zabezpieczaniu skóry kremem z filtrem. Zresztą o kremach z filtrem tutaj też dzisiaj troszeczkę opowiem. I jeżeli chodzi o używanie tego produktu, to warto zwrócić uwagę przed użyciem go na to, jaką skórę dokładnie posiadamy. Czy ta skóra jest wrażliwa, czy ta skóra jest skórą grubszą, na którą, która zwykle wymaga trochę nałożenia mocniejszych w działaniu kosmetyków, dlatego że od tego zależy długość trzymania tego peelingu na naszej skórze i też kolejnych kroków, jeżeli chodzi o postępowanie z tym peelingiem. Bardzo dobrze jest to wytłumaczone na stronie marki SkinTra, dlatego na stronę tej marki Was odsyłam. Oczywiście wszystkie linki i wszystkie informacje znajdziecie w opisie odcinka na dole, także tam Was zapraszam. Jeżeli chodzi o właściwo- właściwości składników aktywnych, które mamy w, w tymże peelingu, no to oczywiście złuszczanie, jak to w każdym peelingu, rozjaśnianie przebarwień i zapobieganie powstawaniu przebarwień. Gorąco polecam ten produkt, a i bardzo, bardzo go też polecam na takie pojedyncze zmiany. Wtedy wystarczy nałożyć go tylko na konkretną zmianę na naszej skórze i on sobie doskonale radzi właśnie gdzieś tam z jakimiś takimi zmianami trądzikowymi. Nie, nie trzeba od razu całej skóry nim smarować i oczywiście uważajcie, uważajcie na oczy. Nie można zapominać o odżywieniu, nawilżeniu naszej skóry i tutaj z pomocą przychodzi nam serum rewitalizujące, nazywa się Reviver i jest to serum, które, które ma zadziałać w ten sposób, że nawilży i zmiękczy naszą skórę, ma też działanie anti aging, rozjaśnia też przebarwienia i re- redukuje trądzik. Kolejne rzeczy, o których chciałabym powiedzieć, stosowałam witaminę C z witaminą E, kwasem ferulowym i kwasem hialuronowym. Na to serum nakładałam taki prebiotyczny krem nawilżający z Galactomyces Ferment, czyli znowu tutaj jest fermentacja, o której bardzo często Wam już wspominałam. Robiłam kiedyś cały taki odrębny odcinek na ten temat. Z prebiotykami, z niacynamidem. Bardzo dobry skład też dla wszystkich trądzikowców, ale też dla osób, które mają problem z nawilżeniem, ze zmiękczeniem skóry, z wygładzeniem skóry, więc no i oczywiście witamina C, która nadaje się świetnie po, do pielęgnacji. No, oczywiście można ją używać jako pielęgnacji wieczornej, ale witamina C świetnie współgra z kremami, z filtrami U V, dlatego dobrze jest kosmetyki z witaminą C włączać do tej, do tej pielęgnacji dziennej. No i duet, duet na noc, czyli serum z retinalem, z witaminą E i ze skwalanem. Skwalan naturalnie zmiękcza skórę, więc świetnie, świetnie współdziała właśnie z, z retinolem czy z retinalem w połączeniu. Są to składniki, które mają za zadanie redukować trądzik, poprawiać jędrność skóry, napięcie tej skóry i powodować takie wygładzenie, ujednolicenie kolorytu. A do tego dołożyłam krem odżywczy, odżywczy prebiotyczny Let Your Skin Feed On, czyli bardziej krem odżywczy i w połączeniu z, właśnie z takimi składnikami jak retinol czy retinal świetnie, świetnie tej, tej skórze pomaga, że ta skóra, skóra dzięki temu nie jest wysuszona. Bardzo yy, odżywcze, a jednocześnie bardzo lekkie kosmetyki, totalnie niekomedogenne. Dodam jeszcze, że ogromnym, ogromnym plusem i atutem tych kosmetyków jest nieprawdopodobna wręcz ich wydajność. Ja w ogóle zalecam Wam używania kosmetyków w trochę mniejszej ilości niż jesteście często przyzwyczajeni do tego. Często mniej znaczy, znaczy lepiej. I jeżeli chodzi o te kosmetyki, to tutaj naprawdę wystarczą czasem trzy krople do pięciu kropli danego kosmetyku i możecie całą pielęgnację łącznie z szyją u siebie wykonać, dlatego też zużycie tych kosmetyków jest naprawdę stosunkowo niewielkie. Więc jeśli zależy Wam na kosmetykach, które są świetne, jeżeli chodzi o jakość składników, bo to są kosmetyki, które są świetne, jeżeli chodzi o jakość składników, mają bardzo fajne opakowania. Do tego marka ta współpracuje z czymś, co nazywa się Las na Zawsze, czyli kupując te produkty wspieracie sadzenie lasów. Każdy tych produ- kupując ten produkt zapewniasz posadzenie zero przecinek pięć metra kwadratowego lasu na zawsze. Więc są to produkty z bardzo wielu różnych powodów ekologiczne i ekonomiczne, dlatego jeżeli tej marki nie znaliście jeszcze wcześniej, to bardzo, bardzo gorąco Wam ją polecam. I teraz jeszcze przejdę sobie do filtrów. To są filtry, o których ja już Wam opowiadałam właśnie przy okazji tego odcinka, do filtrów tutaj. Przy okazji tego odcinka, który wyszedł jeszcze przed wakacjami. No i są to filtry, które testowałam przez całe wakacje, czyli Survival od Nioda z filtrem trzydziestką i filtr pięćdziesiątka od Altruist. Ten krem Wam muszę w ogóle powiedzieć, że jest dosyć tani, więc warto na niego zwrócić uwagę. Zarówno jeden, jak i drugi krem sprawdziły się na, podczas mojej wakacyjnej pielęgnacji doskonale. Ten krem Survival, ten, ta, ta, ta trzydziestka, to jest w ogóle jakiś przekozak absolutny, dlatego że filtry, które tutaj są, absolutnie nie zapychają skóry. I to jest pierwszy raz, kiedy, kiedy trafił mi się autentycznie krem, który jest totalnie niekomedogenny, a jednocześnie ma dosyć wysokie zabezpieczenie, bo jest to filtr trzydziestka. W kremach tych znajdują się filtry chemiczne, filtry fizyczne, są tutaj filtry mineralne. Bardzo dobry jest ten miks filtrów w ogóle, które w tych kremach się znajduje. Po tym kremie w ogóle nic, ani nie bieli skóry, świetnie się na nim trzyma makijaż, wręcz robi taką bazę, na którą bardzo dobrze przykleja się podkład, więc możecie w ogóle zrezygnować wtedy z używania jakiejkolwiek bazy i możecie zrezygnować również z używania pudru, bo on daje taki, takie wykończenie lekko satynowe, ale takie przyklejające kosmetyk do twarzy. Ja jestem w tym miodzie zakochana. Tak jak już mówiłam, minusem te, tego produktu jest stosunkowo niewielka jego ilość, bo to jest trzydzieści mililitrów, no i dosyć wysoka cena. Ten natomiast kosmetyk jest przyjemny, przyje, przyjazny i przyjemny dla kieszeni. Mam tutaj jeszcze taki kosmetyk, który, mm, który dostałam dodatkowo od Cosibelli i to jest krem kojąco-ochronny, który świetnie by się nadawał tutaj do tej pielęgnacji z tym retinalem. Natomiast w składzie tego kremu jest aloes, na który ja mam uczulenie i nie mogłam tego kremu przetestować na sobie, ale smarowałam nim twarz Tymona. No i do, do pielęgnacji jego skóry on się świetnie sprawdził. To jest po prostu krem kojąco-ochronny. Jest wielofunkcyjny i może z niego korzystać cała rodzina pod warunkiem, że nie ma uczulenia na którejś ze składników. No u mnie nie, niestety jest ten, ten aloes i to potwornie uczulający, więc dla mnie ten krem odpada. Natomiast jeśli szukacie czegoś neutralnego, co jest kojąco ochronne, na zimę świetnie się takie kremy na zimę, jesień sprawdzają, to też ten krem Wam mogę śmiało polecić, cała rodzina skorzysta. Ja w tym okresie, kiedy właśnie nie mogłam używać sobie tego kremu, to używałam przez cały czas mojego ulubionego serum. Niezmiennie moje ulubione serum jest to serum regenerujące z ceramidami, z prebiotykiem, z witaminą E i kompleksem peptydów. Zaznaczam to dlatego, że Basic Lab wypuścił w tej serii dwa se-, serum, które wyglądają prawie identycznie i właściwie wszystko mają prawie identyczne, tylko ten jeden ma peptydy w składzie, a ten drugi nie ma peptydów w składzie, ma tam coś innego. I ja zdecydowanie jestem fanką tego serum i używam go już bardzo długo i to jest jeden z lepszych kosmetyków w ogóle, jaki ja miałam w swojej pielęgnacji, także niezmiennie Wam go gorąco polecam. Jeśli chodzi o mycie twarzy, To to jest rzecz, o której już też Wam kiedyś opowiadałam i to jest jedna, jedna z pianek, które zaraz przy Pyunkang Yul zajmują gdzieś tam miejsce na mojej, na mojej umywalce. Jest to produkt do mycia twarzy ze skwalanem. Produkt, który zmywa bardzo dobrze, doczyszcza skórę, a jednocześnie ma właściwości nawilżające, więc on nie wysusza skóry, nie powoduje takiego ściągnięcia. Bardzo, bardzo Wam polecam to, to jeżeli chcecie coś sobie tam zastąpić czymś, na przykład piankę Pyunkang Yul, o której Wam często wspominam. No i nie mogę zapomnieć też o tonikach, które w, których używam, też już Wam o nich mówiłam, używam ich już od jakiegoś czasu. Używam, chyba już używałam wszystkich toników z tego Peel Mission i to są zdecydowanie moi tacy dwaj faworyci, czyli tonik azaleinowy, świetnie sprawdza się na zmiany trądzikowe i jednocześnie właśnie nie wysusza tej skóry, więc jeżeli macie skórę wrażliwą, to, to, to ten tonik azaleinowy możecie, możecie śmiało możecie go używać. I tonik z kwasem ferulowym, w tym Light Your Skin z witaminą C również znajduje się kwas ferulowy. I tak też w tym toniku znajduje się kwas ferulowy i właśnie po to ten tonik jest, czyli po to mówię o, o przebarwieniach, bo to jest Light Your Skin, czyli rozjaśni swoją, rozjaśni swoją skórę i ten tonik z kwasem ferulowym świe, świetna rzecz do zabezpieczania skóry w momencie, kiedy jeszcze jest ekspozycja słoneczna, ale też super do pielęgnacji tej skóry właśnie po wakacjach, kiedy skóra jest taka trochę zmęczona, kiedy mogły się pojawić jakieś przebarwienia po opalaniu. Bardzo gorąco Wam polecam. Wyrównuje koloryt, ujędrnia skórę. Super dla właściwie każdej grupy wiekowej. I jeszcze słuchajcie, trzy, bonusowo trzy produkty, o których chciałabym Wam wspomnieć, ale których takie większe testy dopiero rozpocznę, dlatego że no, nie mogę przetestować wszystkiego naraz na swojej skórze. I to jest skoncentrowana kuracja z witaminą A od marki Theramid i jest to krem przed zaśnięciem, taki mocno odżywczy i mocno nawilżający krem Naturiken z naturalnym kwas, kwasem hialuronowym i maska. Maskę to już używałam akurat, maski już używałam i jest to maska z marki April Skin. Maska, która ma formułę taką peel off do ściągania, ale która nie jest wysuszająca, wręcz przeciwnie, ona jest nawilżająca i taka łagodząca podrażnienia. Ba- bardzo spoko formuła, także maskę już Wam mogę śmiało polecić. Natomiast te dwa produkty dopiero wejdą w fazę testów i o nich będę na pewno mówiła już przy najbliższej okazji. Tak wyglądała moja pielęgnacja. Wszystkie kosmetyki znajdziecie oczywiście w sklepie Cosibella. Wszystkie również znajdziecie podlinkowane pod moim filmem, więc tam Was odsyłam. Słuchajcie, bardzo ważna informacja. Od tego miesiąca zmienia się forma konsultacji kosmetologicznych.
Przede wszystkim jest teraz taniej. Konsultacje z kosmetologiem kosztują teraz dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i otrzymujecie rabat minus dwadzieścia złotych na zakupy po konsultacji z kosmetologiem. Oczywiście wszystkie szczegóły jak zwykle znajdziecie w opisie na dole, zerknijcie tam, bo w opisie znajdziecie również wiele polecajek kosmetycznych, które dzisiaj, w dzisiejszym odcinku się nie znalazły, a także linki do, do różnych artykułów z Cosibelli. Koniecznie przeczytajcie opis. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do innych odcinków, zapraszam też do nadrobienia rzeczy kosmetycznych, bo to są rzeczy, które się nie starzeją, cały czas są aktualne. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, do zobaczenia, pa!